Drapiemy Pierwszy Milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, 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 witajcie na premierze najnowszej zdrapki od Lotto. Lotek za 1 złoty. W formie trochę szerszej, dlatego że ukrywa nam tutaj się już kot pod warstwą ścieraną. A możemy wygrać złotówkę 2, 4, 5, 10, 20, 40, 80, 500, 1000, a nagroda pierwszego stopnia to 40 tysięcy złotych. No, lubię lotka, lubię lotka i <laughs> drapiemy to lotka. No dobrze, no to szukamy oczywiście słonia. Jeżeli znajdziemy dwa razy słonia, wygrywamy po prostu podwójną wygraną. A mamy tutaj pingwin. Jest pingwin, ok. Dalej mamy motyl. Motyl, ślimak i puchacz, i puchacz, i puchacz. Przechodzimy dalej. Szukamy, szukamy słonia. Mamy kozę. Pingwin. Jest słoń, jest słoń. No kapitalna premiera, nie będzie minusa. Dodatkowo ślimak, a słoń nam przynosi wygraną w wysokości 1 złoty. 1 złoty wygraliśmy tutaj. No i fajnie, i fajnie. I dalej szukamy słonia, szukamy słonia. Tak 40 tysięcy złotych. Na same święta, na same święta. Mamy rybę i koza. Tutaj nie ma wygranej. Dalej mamy kolejna zdrapka. Owca, motyl, ryba i krab. Tutaj niestety pusto. Lecimy dalej, szukamy słonika i jest ślimak. Wiewiórka. O, przy okazji pozdrawiam mojego kolegę Ślimaka z pracy. Wołamy na niego Ślimak. <laughs> Puchacz. Ryba. No niestety pusto. Pingwin. Oj, znowu ślimak. No jeżeli ślimak był wygrany, to normalnie teraz sprawdzimy, ile byśmy mieli tutaj pieniędzy pod ślimakiem. Z ciekawości sprawdzę. 1 złoty, <laughs> 1 złoty. <laughs> No dobra, lotek, lotek za 1 złoty i szukamy słonika. I mamy pingwina. Jest i motyl. Ślimak.
I ryba. No dobra, szukamy dalej. Ale słonika, szukamy słonika. Jest motyl. Ślimak. Ślimak, ślimak, wystaw rogi. Krab i pingwin. No, kiepsko, kiepsko, kiepsko. Lotek za 1 złoty. I mamy kozę, kozę mamy, kozę, mamy owcę. Co będzie teraz jeszcze? Baran? Nie, będzie ślimak. I do kompletu będzie krab. Dobrze. Ostatnia zdrapka. Owca, ryba, ślimak i puchacz. No dobrze. Podsumowanie premiery jest takie, że wygraliśmy dzisiaj 1 złoty w lotku. Dlatego wiedząc, że tak może się stać, wziąłem bonusową zdrapkę. Bonus 7 i szukamy tutaj pliku pieniędzy bądź siódemki. No i co? No i lecimy po 470 tysięcy albo 470 złotych. No, może być. Przypomnę, szukamy pliku pieniędzy albo siódemki, szukamy siódemki albo pliku pieniędzy, takiego rulonika zwiniętego. Słońce, perła, arbuz. Nie no, no ja no, oszaleję. <laughs> Oszaleję, słuchajcie, nie? Oszaleję, ominąłem siódemkę, czy wy to widzicie? <laughs> Ominąłem siódemkę, to jest po prostu dramat. Palma, normalnie palma odbija rower. Gwiazda jest, gwiazda. Kolejna siódemka, siódemka nam mnoży razy 2. No, to ja rozumiem, jest plik pieniędzy i już mamy takiego pewniaczka 50 zł w tej zdrapce. Dalej mamy biedronkę, chmury, piłka, cytryna, <laughs> karta i narty. No to co, sprawdzamy co pod plikiem. Pod plikiem mamy 30 zł.
No ekstra. Tutaj mamy 10 zł pod siódemką i tutaj mamy 10 pod siódemką, czyli 70 zł mamy tutaj nagrodę wygraną piątego stopnia. To mój rekord w tej zdrapce, słuchajcie, 70 zł w zdrapce, rekord w zdrapce, bonus 7. Normalnie, kapitalnie. Do tego lotek za złotówkę, mamy złotówkę. No i premierę uznaję za udaną, no faktycznie, no jedna zdrapka wygrała, ale no ten bonus 7 tutaj się popisał. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę wam samych wysokich wygranych. Dzięki, cześć, do następnego odcinka.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.